No, witam wszystkich z zupełnie nowego miejsca. Jesteśmy nieopodal stoczni remontowej. Jestem na e, takim pomoście nad kanałem portowym. Cieszy mnie to, że jest tak dużo pracy mają, że e, statki tu przypływają z innych krajów i e, są remontowane. Tutaj właśnie, o, widać, jest zakryty cały statek. Widocznie dosyć głęboki remont jest tego statku. Wszystkie dźwigi, widzę, są w ruchu. Powolne <laughs> bardzo, bo to są ciężary, ale jest naprawdę bardzo fajnie i cieszę się z tego, że jest taki ruch w porcie. No dla tych, którzy by się zorientowali, gdzie jesteśmy, jesteśmy na tyłach elektrociepłowni, która jest tutaj nieopodal. O, właśnie się buja pode mną <laughs> grunt, bo to jest wiadukt. I tutaj widok kanału w drugą stronę. Powolutku panoramę zrobimy. O, widać jest te dźwigi, to wszystko pracuje i mam nadzieję, że tak zostanie, że już nikt nie będzie tutaj robił zakusów, żeby w Polsce niszczyć polski przemysł stoczniowy. To jest piękne naprawdę patrzeć na to wszystko, jak e, się rozbudowywują statki, jak się remontują. No naprawdę, serce rośnie. I abyśmy tacy dalej byli. To na razie, cześć wszystkim.